Dzień dobry. Kończy się długi majowy weekend. Jak często się uśmiechałaś, uśmiechałeś podczas tego weekendu? Czy to był fajnie spędzony czas? Czy to był dobry czas dla ciebie? Od czego to zależy? Bardzo dużo zależy od naszego nastawienia, od tego, czy to, co nam się przydarza, nam się podoba. Czy chcieliśmy to zrobić, czy nie? Ale też bardzo ważny jest uśmiech, bo uśmiech bardzo często zmienia nasze nastawienie do wszystkiego, co się dzieje dookoła. Jak to przeczytałam w karcie Aliny Anandy Kumar, wystarczy, aby kącik ust tylko zgiąć i już się uśmiechasz. Czy to coś zmienia? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem, tak jak kiedyś powiedział jakiś bardzo mądry człowiek, uśmiech to rzecz, która się mnoży, jak się nią dzielisz. A dzielenie się uśmiechem jest proste. Wiem, zaraz znajdą się tłumy ludzi, którzy powiedzą, że im nie do śmiechu, że oni mają ciężkie życie, że w ogóle same złe rzeczy im się przydarzają. Każdemu się przydarzają dobre i złe rzeczy. Ale zawsze, moim zdaniem, można znaleźć powód, żeby uśmiechnąć się. Zobaczcie, ile tu jest powodów do uśmiechu. Piękna zieleń liści, ptaki śpiewające, drobny kwiatek. Wystarczy na niego popatrzeć i usta same się składają do uśmiechu. Wystarczy zobaczyć coś, co ci się spodoba. Niech to będzie drobiazg. Niech to w domu będzie książka na półce, którą lubisz czytać. Niech to będzie jakiś drobiazg. Nawet słodycze, które lubisz. Wystarczy, że się uśmiechniesz i zmieni się twoje nastawienie. Jeśli nie wierzysz, sprawdź to. I to w bardzo prosty sposób. Spójrz na siebie w lustrze i uśmiechnij się.
Uśmiechnij się tak szczerze. Powiedz sobie, kocham cię. Sobie, nie komu innemu. Sobie. I zobaczysz, jaki dobry będzie dzień. Pamiętaj, aby się uśmiechać do siebie, do swojego ja. Moim zdaniem świat się zmienia i pięknieje, jak się uśmiechamy. Jeśli masz z tym problemy, to zacznij to po prostu ćwiczyć. W ten prosty sposób, o którym powiedziałam. Stań przed lustrem, uśmiechnij się do siebie i powiedz, kocham cię. Sprawdź, jak to jest. Sprawdź, czy to coś daje. A potem, jak możesz, jest jeszcze prawie cały dzień. Idź do lasu i zobacz, ile tu radości, ile możesz spotkać pięknych rzeczy, poza komarami oczywiście. I uśmiechać się do wszystkiego, co cię otacza. To jest coś fantastycznego. Zobaczcie, jak pięknie promienie słońca prześwitują przez liście, jak się odbijają w liściach. To jest tyle radości, że korzystajcie z niej. Idźcie do lasu. To naprawdę poprawia samopoczucie. Pozdrawiam.